Zapraszam wszystkich serdecznie na rozwiązanie kolejnego zadania. Obejrzyjcie je do końca, dlatego że na końcu tego filmu są informacje o tym, gdzie można znaleźć więcej zadań, gdzie jest więcej treści i jak można się poruszać nie tylko na YouTubie, ale też na mojej stronie internetowej. Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie na tym filmie. Tym razem zajmiemy się trygonometrią, a dokładnie spróbujemy rozwiązać równanie, które jest tutaj dane. dwa sinus minus x równa się minus pierwiastek z trzy. Co to znaczy rozwiązać takie równanie? Czyli no generalnie zastanawiamy się, gdzie tak naprawdę nasz, e, na, wykres naszego sinusa jest przecinany przez pewną funkcję. Ale zanim to zrobimy, to uporządkujmy jeszcze to równanie. Po pierwsze, dwa razy sinus minus x to się równa minus pierwiastek z trzech, podzielmy to przez dwa, czyli sinus minus x to się równa minus pierwiastek z trzech przez dwa. No i generalnie warto byłoby tutaj sobie omówić to może na wykresie. No to naszkicujmy teraz wykres funkcji sinus. Pomoże nam to w zrozumieniu tego zadania. Tak, tak. Załóżmy, że tutaj jest pi, tutaj jest dwa pi, y, x, zero. Funkcja sinus mieści się w przedziale od minus jeden do jeden. Tutaj damy sobie, no może u góry napiszemy pi przez dwa. E, to podzieliliśmy na dwa, to podzielimy jeszcze na trzy. Czyli to by było tak i tak. I tutaj mielibyśmy pi przez trzy, a tutaj to by było pi przez sześć. I jak sobie popatrzymy na to, jakie wartości funkcja sinus przyjmuje, no to wiemy, że jedynka to jest dla dziewięćdziesięciu stopni, czyli pi przez dwa. Tak, teraz mamy dla pi przez trzy, gdybyśmy tutaj byli, to jest pierwiastek z trzech przez dwa, no to bylibyśmy gdzieś tutaj. Natomiast dla pi przez sześć, czyli dla sześćdziesięciu stopni, no to mielibyśmy jedną drugą dokładnie, no czyli tu. No to nasz wykres funkcji mniej więcej tak by wyglądał. I tu, i tutaj się zamykamy. To jest okres podstawowy. Ale zobaczcie jeszcze na drugą stronę, bo to też będzie istotne. Jeżeli tutaj weźmiemy sobie pi, Oto możemy teraz naszkicować nasz wykres. Wiemy, że dla pi będzie w takim razie minus pi oczywiście. Minus pi będzie jedynka, no czyli jedziemy w tym kierunku tutaj, tak? No i tam dalej też w nieskończoność będzie się tak to powtarzało, tak jak tutaj. E, o co tutaj chodzi? No popatrzcie, co to znaczy, że nasza funkcja sinus, akurat tutaj jest minus x, ale weźmy sobie jakąkolwiek, no ogólnie funkcję sinus x. Gdybyśmy napisali sinus x równa się jedna druga, tak? Czyli byśmy byli tutaj pi przez pi przez sześć, pi przez sześć, tak? Czyli tutaj nasz x to po prostu byłby x byłoby równe pi przez sześć. Tak? Czyli nasz, na, patrząc na to, możemy sobie coś takiego zrobić, że o, weźmy ten kolor i tutaj będziemy mieli jedna druga. To znaczy, że y, ta funkcja nasza sinus x przecina się e, z funkcją tutaj y równe jedna druga. Y równe jedna druga, a to jest nasza funkcja sinus x. I zobaczcie tutaj na taką rzecz, że jeżeli my e, tak przecięliśmy tą wykres tej funkcji, no to mamy tutaj wartość, o tutaj troszeczkę nam się rozjechało, to powinno być tu, czyli tutaj mamy pi przez sześć, ale z drugiej strony też tutaj mamy taki odcinek, tak? Tutaj, tutaj też funkcja sinus przecina się z funkcją y równa się jedna druga, z tym wykresem. No i co to oznacza? Zobaczcie, tu jest pi przez sześć i tutaj też jest pi przez sześć. Czyli jakbyśmy chcieli zapisać, no to byłoby coś te, rozwiązaniem tej, tej tutaj funkcji. Rozwiązanie tej funkcji wyglądałoby w ten sposób, że to jest w tym okresie podstawowym, że x zero równa się, no tak jak tutaj mamy pi przez sześć, albo x zero równa się i tutaj pi i ten nasz odcinek. Ten nasz odcinek też ma długość pi przez sześć, czyli pi, nie tak, tylko tak, tak, pi minus pi przez sześć to się równa pięć szóstych pi. Czyli byłyby takie dwa rozwiązania w tym naszym okresie podstawowym. Ale jakbyśmy chcieli to rozwiąza- yy, rozszerzyć na cały zakres liczb rzeczywistych, no to wtedy mielibyśmy, zauważcie, powtarzalność. To nasza powtarzalność funkcji sinus jest w okresie dwa pi, czyli nasze rozwiązanie Czyli to rozwiązanie jest dla przedziału od zera do dwa pi. Natomiast gdybyśmy chcieli to zrobić w zbiorze liczb rzeczywistych, tak, no to wtedy byśmy napisali, że sinus x równa się, tak jak tutaj, jedna druga, wtedy i tylko wtedy, gdy x należy do przedziału, yy, x równa się, nie należy do przedziału, tylko równa się oczywiście, x równa się pi przez sześć plus dwa k pi, gdzie k należy do liczb yy, całkowitych z lub x równa się, i to bierzemy rozwiązanie, czyli pięć szóstych pi plus dwa k pi, gdzie k należy do oczywiście też całkowitych. I to już jest rozwiązanie tej, tej naszej równości, tego naszego równania. Pamiętajmy, mamy tutaj dwie po prostu funkcje, które się przecinają. Z jednej strony mamy sinus x, a z drugiej mamy y równa się jedna druga i szukamy miejsc przecięcia. No i coś takiego właśnie tutaj możemy zastosować, a mianowicie w tym naszym równaniu już doprowadziliśmy do tej, do, do tej postaci, ale tutaj mamy minus x. I zobaczmy, ten wykres nam też pomoże zrozumieć, po co jest, co oznacza ten minus x. Sinus minus x. Zobaczcie, jeżeli ja tutaj wezmę sobie minus pi przez sześć, minus pi przez sześć, no to będę miał taką wartość jak tutaj, czyli jedna druga, ale na minusie. Tutaj będzie minus jedna druga w tym miejscu, tak? Czyli dla minus pi przez sześć jest minus jedna druga. Co to oznacza? Że jeżeli jest, tutaj po prostu musimy skorzystać z tego, że funkcja sinus jest funkcją nieparzystą. Czyli zobaczcie, jeżeli ja wezmę sobie wartość, tak jak tutaj mam sinus minus x, czyli minus pi przez szóstych, to jest po prostu równe ujemnemu, tak, ujemnej wartości sinusa pi przez sześć, tego tutaj. Bo zobaczcie, tutaj jest jedna druga, tutaj jest minus jedna druga, czyli jeżeli ja wezmę to, tutaj minus pi przez sześć, taki argument będę miał, to oznacza, że po prostu jest to ta sama wartość, tylko ze znakiem przeciwnym. No to już tak, mogę napisać, że korzystam z, albo tak, napiszemy sinus minus x to się równa minus sinus x i tutaj chodzi z, chodzi o to, że to jest z nieparzystości Tości funkcji sinus. Z tego tutaj korzystamy. Ok. Jeżeli tak, no to w takim razie ja mogę napisać, że to, co tutaj mam, jest równe minus sinus x. I to się równa minus pierwiastek z trzech przez dwa. No to w takim razie mnożę to przez minus jeden, czyli mamy sinus x, o już bez nawiasów, tam z rozpędu tutaj robię ten nawias, ale to nie jest, nie jest nam potrzebne. I już teraz sinus x to się równa pierwiastek z trzech przez dwa, czyli patrząc na tablicę funkcji, to wiemy, że sinus pierwiastek z trzech przez dwa, no to jest dla sześćdziesięciu, czyli pi przez, czyli to jest pi przez trzy. Czyli mój punkt tutaj przecięcia z tym tutaj y równe pierwiastek trzech przez dwa, czyli jedno z rozwiązań tego naszego równania w okresie podstawowym to będzie x przez zero równe e, pi przez trzy, czyli sześćdziesiąt stopni. Pi przez trzy, czyli pi tutaj możemy sobie napisać przez trzy, a to się równa sześćdziesiąt stopni. Pi przez trzy lub w okresie oczywiście podstawowym x przez zero równa się, i tak jak tutaj mamy napisane, pi przez y, pi, samo pi, pi minus pi przez trzy, to się równa dwa pi przez trzy. To się równa dwa pi przez trzy. No i to oczywiście jest w okresie podstawowym, czyli w okresie zero do dwóch pi. To jest nasz okres podstawowy. A jak teraz byśmy chcieli to rozszerzyć na, na rozszerzyć na zbiorze liczb rzeczywistych, czyli w zbiorze liczb rzeczywistych, no to wtedy, no to wtedy mamy coś takiego, tak jak tutaj, czyli zapiszemy sobie, że sinus x to się równa to rozwiązanie pierwiastek z trzech przez dwa. Wtedy i tylko wtedy, ale o tym za chwilę. Ja tutaj chciałem tak takim małym wtrąceniem. Jeżeli e, chcesz zobaczyć więcej, to zapraszam na moją stronę internetową, jak również na inne filmy na kanale YouTube. A na stronie internetowej dla subskrybentów są smaczki, no, dla tych, którzy mają uruchomiony abonament, opłacony abonament. Wtedy możecie oglądać naprawdę ciekawe, ciekawe zadania. A jeżeli to zadanie Wam się podoba, jak również mój kanał Wam się podoba, dajcie lajka, a w komentarzach napiszcie, co jeszcze chcielibyście zobaczyć. No to wróćmy do naszego zadania. No i tutaj wtedy i tylko wtedy, gdy x jest równe, no i tutaj mamy pi przez trzy plus dwa k pi, dwa k pi, yy, dla k należącego do zbioru liczb całkowitych lub x równa się pięć, nie pięć, no chciałem przepisać bez przesady. To, czyli tutaj mamy dwa pi przez trzy plus dwa k pi dla k należącego do liczb całkowitych. No i to jest nasze rozwiązanie. Jeszcze wracając tutaj do k. Dlaczego do całkowitych? Dlatego, że ten okres po prostu nam będzie się powtarzał o jakąś wielokrotność związaną z, z liczbą całkowitą. Zauważcie, że jeżeli liczba, jeżeli liczba k będzie równe zero, no to wtedy wylądujemy w okresie naszym podstawowym, bo będziemy mieli rozwiązanie na pi przez trzy, czyli o tak jak tutaj byśmy, yy, no to trochę wyżej będzie niż jedna druga, czyli pierwiastek z trzech przez dwa. Yy, no i tutaj będzie, to, czyli to będzie pi przez trzeci, a tutaj byśmy mieli dwie, dwie trzecie, dwie trzecie pi. Tak? A jeżeli będzie kolejny okres, no to mamy po, przesuwamy tak naprawdę o dwa pi, o dwa pi, o dwa pi, albo w drugą stronę o dwa pi, o dwa pi i o dwa pi. Także to wszystko w tym zadaniu. No, jak zauważyliście, trzeba tutaj tak naprawdę korzystać już w tej chwili. Z wykre-, o wykresie trzeba pamiętać, natomiast korzystać z tych tutaj, z tego tutaj wzoru. Jak również pamiętać, bo to często w zadaniach się powtarza, że funkcja sinus jest funkcją nieparzystą. Tak? Funkcja sinus jest funkcją nieparzystą i w związku z tym sinus minus x, czyli sinus z argumentu ujemnego, jest równy minus sinus x, czyli ujemnej wartości z argumentu dodatniego. Także dziękuję, zapraszam do komentarzy, napiszcie, co jeszcze chcielibyście zobaczyć. Jak zapraszam również na moją stronę internetową. Tam, tak jak mówię, dla abonentów są odpłatne zadania, które w bardzo ciekawy sposób prezentują matematykę, jak również fizykę. Także dzięki, zapraszam tymczasem.
Dzięki za poświęcony czas i oglądnięcie filmu. Mam nadzieję, że był pomocny. Więcej zadań znajdziesz na stronie w w w kropka matematyka oswojona kropka p l. Tam również możesz wykupić abonament, dzięki któremu będziesz mógł oglądać zadania takie już bardziej rozbudowane, bardzo ciekawe. Abonament jest w różnych cenach, w zależności od tego, jak długo będziesz miał dostęp do tych filmów. Jeżeli chciałbyś być na bieżąco, zasubskrybuj kanał. Jeżeli spodobało Ci się, daj lajka. No cóż, to do zobaczenia.